Siema ludziska, tutaj Frer, a tu będzie czwarta część Zagrajmy w Gothic 1 Mroczne Tajemnice. No i co robiliśmy w poprzedniej części? W poprzedniej części chodziliśmy wokoło pierścienia starego obozu, byliśmy już poza murami starego obozu. No i zrobiliśmy kilka, no, dosyć ważnych rzeczy, no. Co, podbiliśmy siłę, zyskaliśmy reputację u kilku właśnie, można powiedzieć, mieszkańców starego obozu, ważniejszych mieszkańców. Zdobyliśmy miecz sędziego, tak, i można powiedzieć, mamy przepotężną broń, tak, która bez problemu będzie eliminować mobki i różne zwierzątka, tak.
Schowaj broń! Twoje szczęście!
Mamy też ciężej, można powiedzieć, opancerzone spodnie kopacza, a nie, to są lekkie spodnie kopacza, więc okej, to są jednak lekkie spodnie kopacza, więc wielkiego szpanu nie ma. Ale dobra, mamy spodnie kopacza, mamy dobrą broń, brakuje nam sorki jak co, za przejęzyczenia. Jak co, mamy spodnie kopacza, mamy mieczyk dobry, brakuje nam tylko umiejętności posługiwania się tym mieczem, będzie wszystko wtedy ok. W tej części planuję pójść z Mordragiem do nowego obozu. W tym obozie ma miejsce dla takich jak ty, masz problem, pokaż co masz do zaoferowania.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gome. Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Czyli jest samowolka. Powiedz mi o obozie, a gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie...
Okej. Wiesz co, to idźmy do nowego obozu.
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra!
No, fajnie. I Mordrag, może powiedzieć, normalnie nas zaprowadzi do nowego obozu, a zarazem możemy powiedzieć Torsowi, że Mordrag się tu raczej no za długo nie pojawi, tak, i wykonamy zadanie bez rozlewu krwi, spokojnie, tak. No i dobra, teraz idziemy z Mordragiem do nowego obozu. Nowy obóz jest to jeden z tych właśnie ważniejszych obozów. Oni w nowym obozie chcą się wydostać w inny sposób. Chcą po prostu, można powiedzieć, wysadzić barierę kopcem rudy, tak? No, jest jeszcze obóz bractwa, do którego też chciałbym dołączyć, bo może to są ćwierćpuny, ale zbroje i miecze tam mają zajebiaszcze, tak, naprawdę.
No i też są takie normalne osoby jak Kor Angar i takie inne tam rzeczy. Lester, Kor Angar, tak, normalne osoby. No dobra, ale no na razie idźmy do nowego obozu. Ta część będzie się tyczyć dotarcia do nowego obozu i też rzeczy, które nas napotkają w drodze do nowego obozu, czyli zabijanie mobków, też porozmawianie z Cavalornem i takie różne inne rzeczy, tak. Dobra, tam jak coś jest granica z terytorium orków, której strzeżą właśnie, można powiedzieć, której strzeżą ludzie z starego obozu, tak. Na razie tam na pewno nie pójdziemy. Życie nam jeszcze miłe, tak. Orkowe ziele, o, fajnie. Ścierwusy tu są, dobra, więc zajmijmy się ścierwusami, tak. Nasze ukochane ścierwojady, tak. No i pięknie, od tyłu jeden strzał, ładnie poszło. No jak już mam taką siłę, mam taki oręż, no ścierwojadki już w zasadzie to nie jest przeciwnik. One zbierają już niezły łomot, tak. Tak, sobie będą dali zębaczek, bym chciał dalej pójść, ale tam nie pójdę. Tak, tylko wezmę sobie kilka rzeczy, itemsów. Stary miecz, jagoda, tak. O, jeszcze tam coś jest. To więc pójdźmy tam jeszcze. Kilof i kubek. Tak, jak widzicie, tam są zębacze, które będą chciały nas zjeść, jeżeli podejdziemy do nich za blisko. A Mordrag jeszcze nie jest takim mocnym towarzyszem, żeby załatwił moim zdaniem zębacze, więc nie narażajmy nas i Mordraga na to, że będą nas gonić zębacze. Tak, to jeszcze nie jest taki towarzysz, żebyśmy go mogli zlikwidować. Pięknie. Poszło. A, biedne gobliny, nic nie mają. Werne gremliny, tak. Ładnie. Weźmy zardzewiały miecz. Dobra, Mordrag, gdzie jesteś, ziomuś? Chodź tu, chodź, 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 chodź. No dawaj, dawaj, dawaj. Idziemy, idziemy, idziemy. Okej. Czekajcie, jak co to zaraz, można powiedzieć, pójdziemy dalej z Mordragiem. Niech on sobie na razie tu poczeka na nas, bo tu jest właśnie jeden z, można powiedzieć, myśliwych cavalorn, który ma troszeczkę ciekawych rzeczy, tak. I też jest dodany w Mrocznych Tajemnicach pewna osoba, myśliwy, który będzie miał do nas różne zlecenia, tak. Dobra, pozmieniajmy tych chrząszcze złe. Tak. Dobra, weźmy tutaj rzeczy jego, tak. Okej, strzała. Mi się wydaje, że nawet nie będziemy musieli pobić tego Cavalorna, żeby zdobyć klucz do jego chaty, tak.
Czy tu będzie? Tu będzie klucz do chaty Cavalorna, więc okej.
Co zamierzasz zrobić z tą bronią?
A nic, tak tylko se pomachać.
Szybko się uczysz.
Dobra, porozmawiamy? Porozmawiamy. Co tu robisz?
Co tu robisz?
Jestem myśliwym.
Mhm.
Poluję głównie na ścierwojady.
To się cieszę. Gdzie mogę zdobyć łuk?
Gdzie mogę zdobyć?
Tutaj.
Mhm.
Sprzedaję najwspanialsze łuki.
No okej, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje.
O, bryłki rudy, łuki, jabłko. O, jabłko jest ważne i ser jest ważny, będzie do pewnych zadań i też wytrych weźmy sobie. Dobra, a dam mu w zamian za to jakieś gówno pewnie. Tak. Czekajcie, wo. Sól, może coś z żywności mu weźmiemy. O, tą potrawkę wywalmy, która nam nie jest w ogóle przydatna. Tak, wino nie. Pewnie jakiemuś strażnikowi prędzej później będzie chciał nas wino czy coś, więc zostawmy na razie sobie wino i te inne pierdoły. O, te zardzewiałe miecze, stare miecze, kilof, pałka, no i musi się dołożyć trochę kawaler. Tak, a, no trochę za dużo się dołożył. Okej, no dobra. Zapiszmy sobie, no i idźmy dalej, tak. Do tego teraz ziomusia, który jest za chatą Cavalorna. Tak. Jeszcze to są kretoszczury. No, Cavalorn ma jakieś zwierzaczki tutaj sobie koło chaty. Nie wiem, po cholerę, dlaczego ich nie zabił. Dobra, ale najwyżej wolność Tomku w swoim domku. Czekaj, czekaj. Tak, jest tam Mordrag, nie ucieknie nam prawdopodobnie. Tak. O, zioło uzdrawiające, fajnie. No, dobra, dawaj. Otwieramy. O, bimber, skórzany mieszek. On nie będzie się pruć jak co, że zabierzemy mu kilka rzeczy. Tak. O, tu kufer normalny do otworzenia. Dobra. O, łuk, pięknie. Tam sobie patrzy właśnie w kominek. Jak to żarzy się ogień, ten myśliwy. Tak. Czekajcie, teraz będzie motyw z otwieraniem skrzyni, który nie jest za łatwy. Tak, otwieranie skrzyni w Gothicu 1 i 2 jest trudniejsze niż w Gothicu 3 i 3 Zmierzch Bogów oraz 4. Okej, o, to było łatwe. Okej. O, i trochę rudy, pięknie. A to co jest? Niewykończony miecz. Trochę wart jest ten niewykończony miecz. Dobra. Okej, porozmawiajmy z Kurtem, tylko zapiszmy, bo on będzie miał dla nas różne takie tam, może być zamówienia a propos zabijania zwierząt i pozyskiwania z nich różnych rzeczy, na przykład kłów, futer, rogów, takie inne tam. Dobra. Kim jesteś?
Kim jest?
Jestem pośrednikiem.
Mhm.
To znaczy,
Dobra. Co ostatnio skupujesz?
czego potrzebujesz?
Weźmy proste zlecenie na sam początek.
Gdy będziesz miał dostateczną.
Czasami te zlecenia się bugują, czyli że proste zlecenie jest trudne i takie inne. Tak. Zlecenie łatwe.
Pazury ilości 24, okej. Co ostatnio skupujesz?
Czego potrzebujesz?
Wezmę zlecenie takie.
Gdy będziesz miał
I czekaj, wezmę jeszcze trudne.
Czego potrzebuję?
Gdy będziesz
Trudne weźmy sobie. Okej, zobaczmy. A nie, to są Gothic Mroczne Tajemnice, to nie to. Tak, średnie. Kły błotnego węża. Trudne. Róg cienia stwora. Wiecie co? Wczytajmy sobie. Jeszcze raz spróbujmy przyjąć tam różne zamówienia od niego, bo błotnego węża możemy dopiero ubijać w zasadzie pod koniec drugiego rozdziału. No w Gothicu normalnym pod koniec czwartego, a w Mrocznych Tajemnicach, jak dobrze przykoksimy, koniec drugiego rozdziału, początek trzeciego.
Kim jest?
jest.
To znaczy.
Dobra, wezmę sobie tutaj proste zlecenie.
Czego potrzebujesz?
Gdy będziesz miał.
Zobaczymy, jakie to proste zlecenie. Właśnie tutaj te proste zlecenia są trudne. Tak. Skóra topielca. O, dobra, to jest fajne zleconko, więc zapiszmy. Tak, że mamy skórę topielca, tylko 3. To jest łatwa rzecz do zdobycia. Topielca, jak dobrze powalczymy, możemy zabić w pierwszym rozdziale bez problemu.
Czego potrzebujesz?
Tylko musimy już mieć zbroję frakcji i dobrą broń.
Gdy będziesz miał dostatek.
A jakie to średnie jest zamówienie? Skóra cienia stwora w ilościach 3. Trudna rzecz. Co ostatnio skupujesz?
Czego potrzebujesz?
Weźmy trudny, tak. Okej. Najwyżej może też minąć termin będzie z głowy. Kieł trolla, aha. Dobra, w dupie. Weźmy sobie, przyjmijmy te zadania z takiego motywu, że te właśnie tutaj pierwsze, czyli 3 skóry topielca jest banalnie proste, wiecie. Z tego powodu już weźmy sobie, pójdźmy i dajmy na razie spokój z tym. Tak, okej. No to idźmy. Mordrag, zaprowadź nas do nowego obozu. Tak. O, ścierwus. O kurde. Nie naznaczyłem sobie go i walnął mnie. Tak. Jakieś tu ziółka są? O, jest jagoda. No dawaj, Mordrag, co tak się wleczesz? Przewodniku nasz, dawaj, dawaj. Z życiem, z życiem. Co, kretoszczur wyszedł sobie? O, będę zadawał lepszego damage'a ścierwojadom, niby. Bo i tak mam je na jeden strzał, więc za dużo to nie da. Kretoszczurki też. Te mopki są słabe. Tak. Dobra. No Mordrag, coś tak wleczesz. Dobra, weźmy tutaj sobie Safaralisa. Tak. Dawaj, dawaj. Z życiem mi tu, z życiem, z życiem. Biegnij, biegnij, jeszcze zajdę sobie do jaskini. Tak, jak to lubię robić. Pójść poza, no, trasę. Dobra.
Kurde. Dobra. I padł napój, wyszczerbiony topór, psianka, tak? Psianka. Dobra. Ciekawe, jak już będę miał około 5 orkowych ziel, czy da mi coś zjedzenie tego. Jestem ciekaw. Czekajcie, co ja mam tutaj? Żywność, orkowe ziele. Tak, 2 zioła, 3, 2, psianki 3. Psianki chyba też coś nie wydawały. Chyba. A najwyżej sobie zobaczę w moim odcinku, co psianki dawały, czy co innego oprócz psianek dawało. Dobra, dawaj, idziemy. Albo że to było nawet krucze ziele, cholera wie, wiecie. Aha, ty biegniesz tak na spontana, spotkać tego wilka, a nie strzelisz go z łuku. Nieźle. A nie, jednak strzelisz w niego. Coś ci zrobił Mordrag? No chyba nie.
No, i żeby mi to było ostatnie.
Dobra, dobra, dobra. Ta łajza chce mnie zjeść. Jebany. Ale dobrze, że zapisałem. <laughs> No jeszcze jednak wilki to coś za mocnego na naszą postać. Mordrag może go zastrzelił, ale dopiero po naszej śmierci. Więc... Dobra, zabij go. Okej, z głowy. Z głowy nie żyje. Tak. Nie, ja chcę sobie tutaj... No też się cieszę. Idziemy dalej. Dobra, dawaj, dawaj, idziemy, idziemy. Ale czekajcie jeszcze chwilę. Otwórzmy sobie tutaj ten skórzany mieszek. Jak widzicie na początku gry, no 700 bryłek. No teraz 800. He. Nieźle, nieźle mogę powiedzieć. Tak, nasze bogacenie się jest super. Żeby tylko mieć właśnie jakieś też armory odpowiednie za bryłki rudy. No w Gothicu 1 nie ma za dużego wyboru. Bardzo wielka szkoda. Tak, że nie ma tutaj takiego wyboru jak na przykład w Gothicu trójce. Tak, albo nawet dwójce. W trójce jeszcze trochę wybór jest większy. Jop, twoja mać. Jebany rapujący chochlik mnie zabił. Tak, fajnie. Drugi zgon. No, trochę tutaj się może być... Tak, na mnie to... Dobra, nieważne. Chodzi mi o to, że nie granie w Gothica, wbić jedyneczkę, dwójkę, no... Ma swoje skutki. Nie mnie! Kurwa! Tego wilka! Nie mnie napieprzaj. Fajnie, że mnie Mordrag goni. Miło mi też jest, bardzo.
O, i teraz w ogóle już zjebałem całkowicie, tak. Przypadkowo walnąłem Mordraga, tak, fajnie. 3 faile, super. Takie farty tylko wtedy, kiedy kręcę odcinek mam. Tak to wszystko normalnie idzie. Nie wiem, jakieś kurde nie fart i tyle. Dobra, z głowy poszedł. Teraz zabij tego wilka spokojnie. Dobra. Wtedy, gdy będziesz go zabijać, ja wezmę sobie futro z tego wilka i z tego też. Dobra, miejmy nadzieję, że więcej faili nie będzie. Wezmę sobie, zapiszę z tej okazji, że zabiję te dwa wilki, tak. Ale też ludziska się nie dziwcie, jest dopiero czwarta część, a ja nie mam super uber levelu, czyli mam no piąty level. Co ja mówię, nawet nie mam czwartego, mam trzeci, tak. No i trochę HP nie jest za dużo u mnie. To więc na razie można powiedzieć, bym prosił o wyrozumiałość, lekką wyrozumiałość z tymi failami, tak. Ale 800 bryk rudy jest, więc jest fajnie. Dobra, zabite Rumuny, tak. Tak, Gothic prawdziwa historia, rapujące chochliki. Dobra. Pięknie, otworzyło się. Dobra, bierzmy rudę. No i idziemy dalej. No, Mordrag, dawaj, już prawdopodobnie zaraz będziemy. No. No i dobra, ludziska, to już będzie powoli koniec czwartej części Zagrajmy w Gothic 1 Mroczne Tajemnice, w której przeszliśmy z starego obozu do nowego obozu, tak, pozwiedzamy sobie w następnej części, czyli piątej, nowy obóz, porobimy dla nich zadania, różne takie tam ciekawe rzeczy, tak. No dobra. To więc już powinien być koniec, tak?
No to jesteśmy. Za tą bramą to twoja przepustka do Laresa.
Pięknie więc.
Trzeba mieć... Wiesz co? Po zastanowieniu. Jakbyś...
Okej, to ludziska, jak co to będzie koniec czwartej części Zagrajmy w Gothic 1 Mroczne Tajemnice. Jak co ludziska, dzięki za oglądanie, nara.